Może i Roche ci ufa, ale dla mnie wciąż jesteś podejrzany. Czego chcesz?
Czarodzieje będą chcieli uzyskać jak najwięcej. Królowie nie lubią, gdy ktoś im dyktuje warunki. Wyjdzie z tego niezła awantura.
Nie będzie żadnej awantury. Magowie są zdani na łaskę Królestw Północy. Amfiteatr zabezpieczono tarczą antymagiczną podobną do tej Stanet. Czasy bezkarności czarodziejów minęły. Pora wskazać im ich miejsce.
Widzę, że brakuje przedstawicieli kilku państw.
Najważniejsi są. Magowie myśleli o zwołaniu wszystkich, ale szkoda czasu.
A Aedirn też jest wielkim państwem.
Rozdartym konfliktami i rebelią. Nie wiadomo, kto tam rządzi. Dlatego nikt nie traktuje ich poważnie.
To pewnie punkt widzenia Kaedwen. Założę się, że Edirnczycy mają inne zdanie. Przedstawiciele Rady Regencyjnej przybyli razem z tobą?
Tylko baron Kimbolt i hrabia Maravel. Pozostałych pięciu jest wciąż w Wyzimie. I wszyscy poza baronem Orwalem zastanawiają się, jak podważyć prawa Anais do tronu.
A Kimbolt i Maravel jakie zajęli stanowisko?
Jak zwykle odmienne od siebie. Według barona pochodzenie Anais uniemożliwia jej zasiadanie na tronie Temerii, ale powszechnie wiadomo, że po prostu wolałby widzieć tam siebie. Natomiast Maravel jeszcze w Wyzimie oświadczył przy reszcie rady, że dzieci Foltesta mają jego pełne poparcie. Jedno jest pewne. Słowa nic nie kosztują. Jeśli Anais się odnajdzie, obaj mogą zmienić zdanie.
Wśród Temerczyków jest zdrajca.
Uważaj, Wiedźminie. Jeśli zamierzasz rzucać takie oskarżenia, lepiej, żebyś miał dowody.
Chodzi o Busiego i Anais.
Mów.
Hrabia Maravel zdradził Temerię, zaś baron Kimbolt planował zamordować dzieci Foltesta.
Poważne oskarżenia.
Baron Kimbolt wynajął ludzi, którzy mieli wykonać dla niego brudną robotę. Odnalazłem ich. Jeden z nich jest gotów złożyć zeznanie. Nie udało im się, bowiem karawana zmieniła trasę. Tylko po to, by wpaść w zasadzkę hrabiego Maravela, który zamierzał oddać dzieci Nilfgaardczykom. To jego korespondencja. Śmierć Busiego była przypadkiem.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią. Nie mogę skazać ich obu. Dwóch najpotężniejszych możnych w Loc Muinne. Nie mogę ryzykować zbrojnego konfliktu. Dziękuję ci, Wiedźminie. Postąpiłeś słusznie, przychodząc z tym do mnie. Oby tylko baron Kimbolt zgodził się współpracować.
Jak widzisz, baronie, wiem o wszystkim. I niedobrze mi się robi, gdy o tym myślę. Na twoje szczęście mamy teraz większy problem. Udzielisz mi pełnego wsparcia podczas aresztowania hrabiego Maravela.
Wygląda mi to na groźbę, konetablu.
W istocie. Odmówisz, a Rada Regencyjna dostanie dowody planowanej przez ciebie zbrodni. Chciałeś zabić dzieci, za które nasz król oddał życie.
Mów, Natalis. Jaka jest twoja propozycja?
Gdy będziemy już w Wyzimie, zniszczę dowody. Lecz wcześniej oczekuję bezwarunkowej pomocy.
A skąd mamy wiedzieć, że wywiążesz się z obietnicy?
Ponieważ moje słowo jeszcze cokolwiek znaczy, Kimbold. Ty kłamliwy, zepsuty skurwysynu.
Niech tak będzie. Ale dobrze ci radzę, konetablu. Nie próbuj mnie oszukać.